Zgadzam osiemnaście i mówię was w odcinku, bardzo ważnym odcinku informacyjnym, praktycznie można powiedzieć, że tak samo ważnym odcinku informacyjnym jak tamten najdłuższy odcinek informacyjny, czyli jak widzicie tutaj te ważne informacje o i tak dalej. No to jest to bardzo ważny odcinek, tak samo ważny odcinek informacyjny i bez zbędnego gadania, gadania przechodzimy do tego odcinka i chciałem, żeby ten odcinek miał inne tło niż mój kanał, ale zdecydowałem, że będzie miał to, ponieważ ten odcinek jest po prostu zbyt bardzo poważny, zbyt bardzo prawdziwy. No i może zaczniemy najpierw od statystyk kanałowych, może najlepiej zacznijmy na początek. A więc ja, statystyki mojego kanału, muszę powiedzieć, są złe. Wyświetlenia, wyświetlenia po prostu zwolniły jak najbardziej, jak tylko się da. Jestem na czterdzieści osiem tysięcy wyświetleniach, praktycznie cały czas stanąłem. Rośnie, co prawda roś, rosnąć rosnę cały czas z tymi wyświetleniami, ale to jest o wiele mniejszy wzrost niż jaki powinienem mieć faktycznie wzrost. I takiego wzrostu być nie powinno, powinien być o wiele większy. Tak samo zdobyłem pięćset dziewięćdziesiąt subskrypcji, mam już pięćset siedem, ponieważ po prostu jak, widz, jak widzowie, jacyś nowi, jakikolwiek mają zostać na kanale, skoro, yy, proszę bardzo, ostatni odcinek tydzień temu został wrzucony, yy, no i w sumie widzicie w sumie jak, jaka jest ta częstotliwość tego odcinku po prostu przez tą, od września, po prostu jest ona okropna. Yy, yy, przewinąłem kilka filmów i jest na filmie dawno temu zrobionym reakcja na Noi Kularze z pięćdziesiąt jeden, w sumie nie tak, nie tak dawno zrobionym, ale zrobionym chyba w, w, na początku września, czy tam nawet w sierpniu, nawet jeszcze nie wiem, nawet jeszcze w sierpniu zrobiony, czy nie wiem, nawet już nawet w takim miesiącu, ale na pewno przed szkołą, więc w każdym razie yy, jak widzicie, takich filmów jest mało. Ja zdaję sobie sprawę, że tych filmów jest o wiele mniej niż powinno być, że powinno być wiele więcej filmów, ponieważ takiej, takiej małej częstotliwości filmów nie powinny być, nie powinno być, nie patrzcie w ogóle na, na to, co mi w tej chwili yy, pisze kolega, to w tej, tej chwili jest mało ważne też, ale do tego również przejdziemy później, yy, do rzeczy, która jest na tym oparta. No wiem, że statystyki powinny być inne, że powinno być więcej filmów, powinno być tego wszystkiego więcej. I naprawdę staram się być jak najwięcej, na większość odcinków, ale po prostu przez to, że, że jestem po prostu zawalony, zawalony po prostu jestem szkołą, niestety. I muszę to przyznać. I po prostu nawet, nawet można powiedzieć, że z przygotowaniami do egzaminu po prostu jestem zawalony i ja nie jestem w stanie po prostu robić odcinków tak jak kiedyś, po prostu nie jestem w stanie. I yy, dlatego też i, i druga informacja, do jakiej chciałbym przejść. Yy, to informacja, że yy, nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale jak nie wiecie, to powiem, że dzisiaj znowu premier mówił, premier, premier mówił znowu o szkołach dzisiaj yy, i ma być w tym tygodniu podjęta decyzja ostateczna dotycząca, czy podstawowe szkoły będą miały zdalne nauczanie, znaczy zależy od strefy. W żółtych strefach to pewnie będzie hybrydowe, a w czerwonych zdalne, tak jak to w miejsce w szkołach ponadpodstawowych. No i y, ma być w tym tygodniu decyzja i my, myślę, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ta decyzja to będzie właśnie nauczanie zdalne, więc w związku z nauczaniem zdalnym może być tak zwana powtórka z rozrywki, tak to nazwę. Y, powtórka z rozrywki, czyli mianowicie y, może być to, że nie wiem, czy będę mógł się spotykać z kolegami, czy się nie będę mógł spotykać z kolegami, więc może być, może być, mo, mogą być, nie wiem, jakieś znowu grania, grania przez y, kompa z kolegami tylko i to tyle będzie, nawet też nie jestem pewny, czy nawet takie, takie coś będzie.
<clears throat> I nie będzie znowu spotyka-, spotkań z kolegami, będzie po prostu ta kanałowa powt-, i będzie powtórka z rozrywki z kwietnia, można tak powiedzieć. Ja będę miał powtórkę, będę znowu siedzieć w domu i w ogóle będzie jedna wielka po prostu powtórka, mimo że takiego lockdownu jaki był nie ma. Yy, nie wiem, czy, znaczy, aż, aż tak zamknięty w domu nie będę, ale w każdym razie no nie mam w sumie teraz gdzie chodzić, więc w sumie można powiedzieć, że będę, że będę tak samo zamknięty jak byłem wtedy. Niestety. No więc po prostu może być znowu powtórka z rozrywki, niestety. Yy, na, na tym kanale i może być znowu, może nie być odcinków z kolegami, a mam pełno plan, pla, a jest pełno planów dotyczących właśnie filmów z kolegami, mam pełno planów. Pełno planów również w stronę przyszłościową, między innymi na cho-, chociażby specjal na Halloween i czy to wszystko wypali, może wszystko legnąć w gruzach, ale czy to się stanie, nie jestem pewny. I to jest jedna, jedna dobra wiadomość z tego wszystkiego. Nie jestem pewny, czy tak się, czy to się, czy to po prostu się potoczy właśnie w taki i nie inny sposób. Nie jestem tego pewien, więc nie, nie mówię wam, że będzie tak źle, ponieważ tego po prostu nie wiem. Ale jak tak będzie, to po prostu, jak tak faktycznie tak w przyszłości będzie za kilka dni, to jesteście, dostaliście ostrzeżenie, że na kanale mogą się pojawić kolejne takiego typu zmiany. No i może jak będzie te zdalne nauczanie, to może będę miał trochę więcej odcinków, yy, trochę więcej znaczy się czasu na robienie odcinków, po prostu będzie więcej tych odcinków, mam nadzieję. Yy, w każdym razie to się wszystko okaże. W każdym razie się to wszystko okaże, ale jakby miałoby się skończyć tak jak mówiłem, czyli powtórka z rozrywki miałaby być, to yy, jesteście poinformowani, że tak może być, żeby nie było jakiegoś zaskoczenia. Jest, jesteście poinformowani, że tak to się może po prostu, że tak, że tak powiem, to po prostu ten, ten lockdown na tym kanale, że tak powiem, może się po prostu skontynuować. Niespodziewanie. Albo i nawet spodziewanie, dobra. A więc to było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wszystko zostało zrozumiane przez was. No i mam nadzieję, że wszystko potoczy się tą lepszą drogą. Więc to było na tyle, to trzymajcie się i cześć.